Małopolska, miejsce, gdzie historia splata się z naturą, a krajobrazy zapierają dech w piersiach. Idealne tło dla rowerowej przygody. W tym materiale pokażę Wam najpiękniejsze odcinki sieci Velo Małopolska. Od Podhala przez Jezioro Czorsztyńskie po przełom Dunajca i malownicze Pieniny. Zapraszam na rowerową podróż przez region, który zachwyca na każdym kilometrze. Velo Małopolska to imponująca sieć tras rowerowych o łącznej długości ponad 1000 km. Obejmuje 8 głównych szlaków prowadzących przez cały region. Od Tatr przez Pieniny i Beskidy aż po Dolinę Wisły. Najbardziej znane to m.in. Velo Dunajec, Velo Czorsztyn, Velo Skawa, Velo Prądnik oraz Wiślana Trasa Rowerowa. Trasy są znakomicie przygotowane, w wielu miejscach asfaltowe, szerokie, dobrze oznakowane, z tablicami informacyjnymi. Idealne dla rodzin, jak i doświadczonych rowerzystów. Z myślą o użytkownikach stworzono pełną infrastrukturę. Punkty odpoczynku, punkty serwisowe, stojaki rowerowe, punkty gastronomiczne. Velo Dunajec to 230 km malowniczej trasy prowadzącej przez Małopolskę. Zaczyna się u stóp Tatr w Zakopanem, a biegnie przez Jezioro Czorsztyńskie, Szczawnicę, Nowy Sącz aż do Wietrzychowic. Odcinek z Nowego Targu do Jeziora Czorsztyńskiego to esencja Podhala. Z jednej strony górskie pasma, z drugiej szerokie doliny i sielskie krajobrazy. Dalej trasa wchodzi w serce Pienin i prowadzi przez spektakularny przełom Dunajca, jeden z najpiękniejszych rowerowych odcinków w Polsce. Droga prowadzi wzdłuż rzeki, a towarzyszyć nam będą tratwy flisackie i widoki na Trzy Korony. To zapada w pamięć. Trasa jest utwardzona, bezpieczna, idealna także dla rodzin z dziećmi.
Velo Czorsztyn to licząca około 28 km pętla wokół Jeziora Czorsztyńskiego. Krótka, ale niezwykle widowiskowa. Łączy zamek w Niedzicy, ruiny zamku w Czorsztynie oraz urokliwe wsie Frydman i Falsztyn. To świetna propozycja na jednodniową wycieczkę. Trasa jest asfaltowa, częściowo poprowadzona lokalnymi drogami z kilkoma podjazdami. Po drodze można przepłynąć m.in. promem między zamkami i zatrzymać się na jednym z licznych punktów widokowych. To jedna z najpopularniejszych tras rowerowych w Małopolsce. Zachwyca nie tylko historią, ale także i pejzażami. Tym, co wyróżnia Velo Małopolska, jest niezwykła różnorodność. W jednej trasie można znaleźć zarówno długie, płaskie odcinki wzdłuż Dunajca, jak i wymagające podjazdy z panoramą Tatr. Szlaki łączą regiony o odmiennym charakterze kulturowym i geograficznym, od podhalańskich wsi po pienińskie przełomy i średniowieczne zamki. Można jechać relaksacyjnie z przystankami na zdjęcia albo sportowo, pokonując większe dystanse w jeden dzień. Velo Małopolska nie narzuca tempa. To rowerowa przygoda, którą każdy tworzy na własnych zasadach. Całość dopełnia przemyślana infrastruktura. Trasy są świetnie oznakowane, co kilkaset metrów znajdują się tablice, oznaczenia, a także miejsca do odpoczynku. Dostępne są zadaszone wiaty, stacje naprawcze, punkty informacyjne. W wielu miejscach znajdziecie mapy i źródła wody pitnej. Szlaki poprowadzone są z dala od ruchu samochodowego, często po dawnych nasypach kolejowych czy wałach przeciwpowodziowych. Dzięki temu jazda jest bezpieczna i komfortowa, także dla rodzin z dziećmi.
Na trasach Velo Małopolska można spotkać rowerzystów z całej Polski. Rodziny, pary, seniorów z sakwami, sportowców na szosówkach. Łączy ich jedno – chęć czerpania radości z jazdy, natury i chwili spokoju. Bo to nie tylko infrastruktura, to klimat. Trasa, która łączy ludzi, inspiruje do aktywności i pozwala spojrzeć na Małopolskę z zupełnie innej perspektywy. Rower daje wolność, a Małopolska oferuje ku niej idealne warunki. Wsiądź na rower i odkryj Małopolskę na nowo. Velo Małopolska na dwóch kółkach przez serce regionu.